Cześć wszystkim, słuchajcie, ja dzisiaj chciałam Wam pokazać nagrodę, którą otrzymałam od Cudnenienudne. Słuchajcie, był konkurs, aby rzucić wyzwanie pani Dorocie. Ja takie wyzwanie rzuciłam i się okazało, że wygrałam paczuszkę. Chciałam Wam się z Wami podzielić. Ja jej jeszcze nie otwierałam. Przecięłam ją tylko nożykiem, żeby było po prostu szybciej. Chciałam Wam się po prostu z Wami podzielić, co fajnego mogłoby się znaleźć w takiej paczuszce. Hmm? Okej. O wow, słuchajcie. Tutaj jeszcze... O. Udało się. Słuchajcie, ile tego tutaj jest. No szok. Ok, idźmy po kolei, dobra. Ja to sobie odsunę na bok. Słuchajcie, tutaj kwiatuszki. Najróżniejsze. No ekstra. I materiałowe, słuchajcie. Yy, I takie papierowe. Nie no, super są. Wow. Teraz będę musiała coś stworzyć, żeby nie było, że leży niepotrzebnie. Yy, następną rzeczą jest, słuchajcie, yy, o ile dobrze widzę, jest to yy, kalendarz adwentowy w formie takiego pudełka. Tu są przegródki. Yy, tutaj, słuchajcie, są cyferki. Tak, słuchajcie, to, to tak będzie. O matko. Tak. Tu mamy półeczki. I to będzie na stojąco. Jeszcze będę musiała tutaj y, pomyśleć, jak to Jak to ma wyglądać, jak to zorganizować, żeby nie było, że coś źle przykleję. Albo może to jest tu? Słuchajcie, nie będę teraz nad tym się zastanawiała. Super, ekstra, po prostu no jestem w szoku. Bym zapiszczała z radości, ale słuchajcie, dziecko mi śpi, więc nie dam rady. Z chęcią bym to zrobiła, uwierzcie mi. Dobrze, to odkładamy sobie na bok. Teraz tak. Już Wam pokazuję, co tutaj jest. O wow. Słuchajcie, yy, pani Dorota yy, dała mi tutaj jeszcze takie yy, tekturkowe kwiatuszki, różyczki i malutkie zdjęcia. Jezu, jakie one są malutkie. No, słuchajcie, do czegoś będę musiała to wykorzystać. Ja nie, jeszcze nie wiem do czego. No, słuchajcie, ekstra. Wow. Pani Doroto, naprawdę, yy, no jestem w szoku. Będę musiała yy, po prostu coś wymyśleć, żeby te rzeczy się nie zmarnowały. Wow, naprawdę. Jestem y, naprawdę wielce zaskoczona. Y, zwłaszcza, że ja nie jestem jakoś y, bardzo doświadczona w, w tym temacie. Y, może i y, robię swoich prac dość sporo, ale stwierdzam, y, mogę śmiało stwierdzić, że ja jeszcze nie jestem na tyle doświadczona, żeby po prostu y, wiedzieć, jak wykorzystywać niektóre rzeczy, y, albo może inaczej, y, czy te rzeczy, które mam, jestem w stanie wykorzystać w dobry sposób. I czy te rzeczy, które mam, czy faktycznie one się przydają. Ok, tutaj słuchajcie, mamy, bym powiedziała, że pręciki do kwiatków, ale mogą się też przydać jako po prostu dodatek do danej pracy. Typu na przykład gdzieś jedną gałązkę po prostu uciąć, uciąć i dać po prostu jako taki dodatek, ale też by się nadawało świetnie na pręciki do kwiatków. Hmm?
Dobrze, następną rzeczą. Jezu, słuchajcie, co tutaj jest. Patrzcie. Wiecie co? No to już jest szok. Ej, naprawdę. Nawet nie wiem, jak to się otwiera tutaj. Tu jest... Wow! Ej, wiecie co? No zaskoczenie. Yy, słuchajcie, yy, nie wiem, czy to dobrze nazwę, yy, ale są to takie płyty yy, właśnie do mediowania, do ozdabiania, do malowania. Yy, no kurczę, no po prostu... Yy, i o, zobaczcie, jakie to jest grube. To jest, to jest naprawdę... Yy, słuchajcie, bo to mi coś tutaj... Zobaczcie, jakie to jest grube. No to jest... No naprawdę... Wow. Cudne to jest. Yy, to jest ramka. Przypuszczam, że do tej ramki to jest... Yy, to są plecy. I to jest zwykła po prostu płyta. Yy, Dorotko, jeżeli się w czymś mylę, to proszę popraw mnie, jeżeli zobaczysz ten filmik. A mam nadzieję, że tak. Yy, jeżeli coś yy, przekręciłam, coś źle powiedziałam, yy, sprostuj mnie proszę. No nie, no słuchajcie, pff, szok, naprawdę. Aż takich rzeczy, słuchajcie, się nie spodziewałam. No, kurczę. Teraz trzeba znaleźć czas na to, żeby się zorganizować. Yy, mam tutaj jeszcze tekturkę yy, z firmy, z firmy Twoja Tekturka. Dwie takie tekturki z uśmiechniętym księżycem i z domkami. No super. Do dziecięcych projektów. Dobra. Tutaj y, też y, z firmy Twoja Tekturka dostałam taką gałązkę. Spora. Ym, I jeżeli będzie jakiś mniejszy projekt, można te gałązki y, uciąć y, i dodać po prostu y, takie mniejsze, ale myślę, że y, coś by się tam znalazło.
Dobra, i słuchajcie, następna rzecz. Papiery, których też nie wiem, jak się otwiera. Ja to sobie później wszystko pochowam. Spełnienia marzeń. No super, paseczki. Yy, tutaj są jeszcze paseczki. Tutaj są paseczki. Ja cię. Strasznie dużo tego. Yy, więc tak, yy, tutaj w dniu urodzin. Yy, I to jest z firmy yy, Alteri Art. Hmm? No ekstra. Tutaj spełnienia marzeń. Tutaj to samo. Tutaj są kwiatuszki. Jezu, jakie śliczne. Słuchajcie, to sobie przesunę, bo coś mi ta kamerka za bardzo łapie. Nie to, co trzeba. No wow. Ja jestem w szoku. Słuchajcie, ja jestem naprawdę zadowolona. Tu yy, pani Dorota naprawdę mnie zaskoczyła. Ja cię, jakie motylki czaderskie. No ekstra, słuchajcie, no po prostu yy, ile tego jest. Tutaj jeszcze takie kwiatuszki. Yy, listki. To jest wszystko, słuchajcie, z tej samej firmy. Listki kapitalne. Ekstra, taka zieleń, no super. Tu już mamy świąteczne. Hmm. Tutaj to samo. Tutaj też, patrzcie. No ekstra, bałwanek jest świetny. I tutaj jeszcze listki. Te, które żeście widzieli wcześniej. I listki. Dobra, słuchajcie, to paski mamy za sobą. Następna rzecz, karty. Wow. Ja, słuchajcie, cały czas mówię na tym filmiku tylko wow i wow, ale yy, powiem wam szczerze, że normalnie brakuje mi słów. Jest tego tyle, że yy, No nawet nie będę miała gdzie tego zmieścić. Jezu, deski. Widzicie to? No super. I listki. Następna karta. Okej. Mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, brokatowy papier. On jest taki, um, o widzicie, falowany. Kurczę, i teraz trzeba będzie myśleć, jak to fajnie wykorzystać, żeby się nie zmarnowało. Tutaj mamy jeszcze takie papiery z tej samej firmy. Alter Art. Tutaj w takie kwiatuszki malutkie. No, złapiesz, nie złapiesz? O, złapało. Ja cię. Widzicie to? No super. Nie wiem, będę... Słuchaj, ja. No nie. Wiecie co, nie miałam jeszcze y, możliwości pracować na papierach z tej firmy, ale po prostu, no, opada mi szczęka. Takie wzorki, śliczne. No po prostu. Ja jestem zachwycona. Naprawdę. No nic, no trzeba będzie po prostu z czystym sumieniem usiąść i się po prostu zabrać do roboty. Żeby nie było, że materiały są, a ja siedzę. No ekstra. Śliczne dodatki do wycinania. Arkusz piękny. Hmm? I to jeszcze nie koniec, słuchajcie. Yy, papiery od yy, Esy Floresy. Yy, tą firmę już znam, więc yy, na pewno będę miała yy, więcej. Yy, papiery są bardzo fajne, yy, bardzo yy, żarzyste, bardzo ładne kolory. Może te światło troszeczkę mi to yy, załamuje, ale yy, no super. Papiery ekstra.
To tak na szybko. I słuchajcie, następna rzecz. Jeżeli się nie mylę, to jest to, słuchajcie, papier ryżowy. On jest taki bardzo cieniuteńki. To nie jest tak jak e, na przykład e, papiery z, z bloczków. One są bardzo cieniuteńkie. Śliczne różyczki. No super. Słuchajcie, nie wiem, kiedy ja to wykorzystam. Naprawdę. Tak, papier do y, dekopażu. <clears throat> I słuchajcie, po prostu zatkało mnie. Piękny bloczek z firmy Anra Crafts. Nie znam tej firmy, powiem Wam szczerze. Pierwszy raz widzę, ale patrząc po okładce, to kolory są świetne. No po prostu super. Dobra, słuchajcie. No cudne są. Aha, są jednostronne. No to jeszcze lepiej. Człowiek nie będzie się zastanawiać, którą stronę ma ciąć. Boże. Słuchajcie, jest y, tyle firm, y, jeżeli chodzi o papiery, o dodatki, że człowiek y, nie jest w stanie y, po prostu wykupić wszystkiego. Dlatego wam mówię, no ja pierwszy raz spotykam się z tą firmą, nic o niej nie słyszałam, nic nie wiedziałam. Pierwszy raz trzymam po prostu w rękach ich papiery. No ekstra, no super. Boże, ile tu jest tego. Wy to widzicie? Ja jestem w szoku. Wierzcie mi, gdyby moje dziecko nie spało, ten papier jest cudny. Z tymi wzorami. I dodatki do wycinania.
Słuchajcie, jest taki ogrom tych rzeczy, że nie spodziewałam się, naprawdę. Jestem pozytywnie zaskoczona. Dorotko, bardzo Ci dziękuję za dobranie tych dodatków, bo słuchajcie, w konkursach nie jest tak łatwo też wybrać, co danej osobie mogłoby się przydać, co by sprawiło jej radość, ale ja osobiście jestem naprawdę w szoku. Jestem pozytywnie zaskoczona tym wszystkim. A wierzcie mi, nie zdarza mi się wygrywać tak często. Także słuchajcie, bierzcie udział w konkursach. Nawet jeżeli nie wygracie, to nic, to trudno. Bierzcie udziały. Dla Was ma być to zabawa. Po prostu zwyczajnie zabawa. I tyle. Sama przyjemność przy tworzeniu i zgłaszaniu swoich prac. Słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Bardzo Wam dziękuję. I mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmiku może będziecie mieli jakiś pomysł, który mogłabym wykorzystać. Buziaczki, całuję Was mocno, papa.